To nie,
Dobra, to będziemy zaczynać z mikrofonami tradycyjnie. Kto jest Corey?
No, może być.
Szanowni Państwo, część konferencji druga i tym razem bohaterowie, trener drużyny, która dzisiaj wygrała.
You can start first, if you want.
Przypomnę, pan Marek Łukomski, coach Rawlplug Sokoła i Corey Sanders dzisiaj z nami. Zaczynamy od pana trenera. Panie trenerze, pan ma głos i bardzo proszę o kilka słów podsumowania pojedynku.
You start with me. Naprawdę. Dobra, możemy zacząć. No, czapki z głów, chapeau bas dla naszego zespołu, dla naszej hali, dla naszych kibiców, dla całej organizacji, bo był taki moment w meczu, gdzie już było ciężko, minus dziewięć z tego co pamiętam, natomiast nikt się nie poddał. Z serduchem, sercem wyszarpaliśmy to zwycięstwo. Jeżeli chodzi o takie psychiczne wykończenie, to naprawdę nie wiem do końca co powiedzieć, bo trochę jestem jeszcze w szoku, trochę jestem też bardzo zadowolony, ale też bardzo zmęczony. Cieszy to, że podtrzymaliśmy tą serię zwycięstw domowych. No i dziękuję. No nie, nie wiem naprawdę co powiedzieć. Cieszy, bardzo, bardzo się cieszę, może tego nie widać, ale bo nie mam siły. Naprawdę, tylko co mogę powiedzieć, to czapki z głów dla, dla wszystkich tutaj nas. Dziękuję.
Czy będą pytania do pana trenera? Będą.
Może choć jedno. Piotr Socha, Radio Rzeszów. Pytanko takie, czy coś specjalnego powiedział pan po trzeciej kwarcie, czy to już był tak jak zawsze? Jest czwarta kwarta, gramy. Czy jakaś ekstra przemowa w ostatnich minutach?
Są na pewno trenerzy, którzy teraz wezmą cały, cały ten splendor i piękno sportu i zwycięstwo na, na siebie i powiedzą tak, powiedziałem im piękne słowa, żeby trafiali za trzy, żeby mijali tą pierwszą linię. Ale my im to mówiliśmy cały czas od początku meczu, my jako coaching staff. Tak więc cieszy się, cieszy nas to, że to jest taki team win. Jeden zawodnik nie mógł zagrać, wszedł w jego buty kto inny. Drugi zawodnik grał troszeczkę dzisiaj słabiej, wszedł w jego buty kto inny. I to pokazuje po pierwsze charakter, po drugie team spirit, po trzecie teamwork, czyli duch drużyny, praca zespołowa. No i to naprawdę to jest bardzo Bardzo takie, no, no widzicie, no, ciężko mi cokolwiek powiedzieć. To jest takie cię, cię, wy, wy, wywalczone bardzo dużym nakładem sił wszystkich e, zwycięstwo. Jeszcze mogę odpowiedzieć na pytanie, jeszcze jedno.
Jeszcze jedno. I, tylko jedno.
No słucham.
Może być dwa?
Mogą być dwa.
Dobra. Kolega tutaj pierwszy mówi.
Dlaczego? Jesteś gościem, proszę.
Gościem? Powiedz,
Jesteś gościem.
Szósty zawodnik, czy jak, jak to jest?
że jestem. Szósty zawodnik, tak, tak.
No.
No. Relacja na żywo po kolejny raz.
Ko, ko, komentarz, tak, poznaj, poznaj.
Nie no, cieszę się, że po raz pierwszy nie przynosiłem pecha, bo ostatni raz no dwa razy w ogóle no, <laughs> przegrany.
A, a tutaj tak było, że już miałeś zakaz, stadi- zakaz stadionowy, ja ci robiłem, jakbyśmy przegrali.
O.
To już byś nie wjechał.
Ja cieszę się w ogóle, że jestem żywy i następnym razem wracam takim razem. Mogę, <laughs> mogę.
Nie, możesz, możesz. Teraz już nie obowiązuje zakaz stadionowy.
Super, dziękuję bardzo. Może tabak ma na mnie i nie mogę, będę mógł grać Sopot, ale no. <laughs> Inny problem.
Słucham.
Panie trenerze, no właśnie, tydzień temu byliśmy w Gliwicach i pan miał bardzo małe słowa, ale ze względu na innych przyczyn, niestety mniej, e, mniej szczęśliwe niż dzisiaj. Czy możemy dzisiaj powiedzieć, że Sokół Łańcut jest uratowany i zagra następny sezon P L K P N?
Chciałbym to powiedzieć, ale nie powiem tego do momentu, dopóki będą matematyczne szanse na to, że ktoś może nas wyprzedzić. A do, cały czas są te matematyczne szanse, tak więc no nie, nie świętujmy jeszcze czegoś, co się w praktyce nie wydarzyło. Tak, jak, jak nie będzie matematyki, to zbijemy sobie piątkę i, i powiem, że wtedy już na sto procent gramy w przyszłym sezonie w Ekstraklasie. Kilka tych meczów e, tych takich bliskich nam uciekło, e, tak więc dzisiaj też była taka sytuacja, że postanowiliśmy e, zmienić trochę rotację i od początku gdzieś można było zauważyć, że Corey nawet w pierwszej kwarcie e, dostał zmianę. E, wszyscy zawodnicy praktycznie w pierwszej kwarcie dostali zmianę. Tak, chcieliśmy zrobić tak, żeby w końcówce nie grali zawodnicy, którzy do tej pory spędzili na przykład trzydzieści siedem minut na parkiecie, trzydzieści osiem, bo to myślę, że w tych ostatnich meczach też przegranych jednym, dwoma punktami było, mo- mogło mieć jeden z decydujących wpływów. Tak więc trochę pozmienialiśmy. No i tutaj to jest fakt, że hala, kibice, dom nasz daje nam plus trzydzieści procent do umiejętności. Tego, co gramy w domu, a tego, co gramy na wyjeździe. I to, to jest fakt.
Pan Rafał?
No, trener wyczerpał, ale jeszcze jedna rzecz. Przegraliście zdecydowanie zbiórki, tak jak zawsze trener podkreśla, nawet w ataku chyba szesnaście tam mieli, a mimo to wygraliście. To też jest jakiś sposób, to już chyba któryś mecz taki.
Tam generalnie jest dwóch, dwóch z takich mocnych, <coughs> dziękuję, dziękuję. Dwóch mocnych zawodników podkoszowych, Ivica Radic i Gordon, i oni w sumie średnio mają zawsze siedem zbiórek w ataku. Tak więc wiem, że teraz nie tylko oni to zbierali, natomiast myślę, że na co byśmy mogli zwrócić uwagę i co jest trochę niewytłumaczalne, bo zbiórki w ataku tak naprawdę z takim zespołem, myślę, że jak oni tak mocno atakują, oni są nastawieni przez trenera Tabaka. Zresztą jak posłuchacie sobie, jak tam trener Tabak wspiera ich z ławki, no to też ja, ja się zastanawiałem, czy nie skoczę na tą zbiórkę. E, tak więc e, rzuty osobiste nasze. Dużo rzutów osobistych nie trafiliśmy. To jest rzecz, którą, na którą, która martwi, a zbiórki w ataku przy wygranym meczu to no, nie, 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 no jest okej, jest okej. <sighs> mister Sanders.
Corey,
Hello.
Corey Sanders, a few words, please.
Um, I feel like this is just a hard-fought game between both teams. We try to come out, um, you know, play hard. All week we've been stressing, uh, you know, we've been real big on just team spirit and just working hard together as a team. And you know that we were facing an obstacle without Delano today, but everybody just stepped up and, and played good, um, gave great minutes. Today we won the assist and turnover battle, which we haven't done, I don't think, all year. So when we win both of those, I think we're a hard team to beat. Um, but yeah, I think we just all came together today and, and, and did what we had to do for a win.
Pytania?
Questions to Corey? Jeżeli nie, kończymy konferencję.
Dziękuję.
Bardzo dziękujemy i gratulujemy raz jeszcze.